Te ścieżki, które chociaż już istniejące, a później pomyśleć o tym, żeby ich połączyć tak inaczej, jak to się mówi fachowo, spiąć ich.
To zrób, zróbmy tak, e, jakiś targin krakowski, trzy tysiące złotych na oznakowanie ścieżek rowerowych e, u nas w Pogórzu.
No dobra, niech to było chociaż wzdłuż wiejskiej, wzdłuż ośrodków.
Nie, nie będzie pan, trudno, trudno mi powiedzieć w tej chwili, ale pewnie trzeba będzie dokumentację złożyć. On, miejska jest powiatówka, to jest e, własność powiatu. E, jeżeli w urzędzie nie będzie można tego dokonać, to pewnie pójdzie wniosek do Pucka, żeby, żeby no jakoś sprawę, sprawę rozwiązać, nie? A nasze, gminne, to pewnie
Znaczy, jak jest, to ja chciałem do tego wrócić. Była kiedyś ścieżka, tylko nie wiadomo z jakiego powodu została przekreślona, a i chodnik jest z, z drugiej strony. Dobrze, tylko chodzi o to, żeby dobrze wrócić. Tak nie
Proszę Państwa, proszę Państwa, no proszę o spokój. Panie Rytelski, wpisujemy oznakowanie ścieżki rowerowej trzy tysiące złotych.
Jak, jak była ścieżka budowana, to parametry i budżet się zgadzały, a prawo wstecz nie działa, czyli ta ścieżka kiedyś była dobra, tylko kto...
No, dopisaliśmy ten projekt. Ten pański wniosek. Będzie wpisany i głosowany.
Tak?
Dziękuję.
Dzień dobry, moje nazwisko Kosiarek Monika. Chciałabym złożyć wniosek o altanę sołecką na boisku naprzeciwko szkoły. Koszt około trzydziestu tysięcy. Monika Kosiarek.
Co takiego jest?
Altanę sołecką.
Na boisku. A boisko ma być szkolne, to ja nie wiem.
Około
Chociaż jeden. Ale autobus, ale jak nie to mogą zrobić takie, a autobus przejeżdża, wiesz, w środku. No, to zgłaszamy? Zgłaszamy? Bo nie wyjedziemy jak ty, no ja nie, bo jak, jak nie wyjedziemy, jak nie wyjedziemy, to wyjedziemy. Ja mogę za was zgłosić, tylko weź poszukaj ceny.
Proszę Pani Olena jeszcze.
Myślimy, że można Pani Monika mówiła, tak podobno jak jest w, jak jest w Kosakowie, jak jest jeszcze w tym sołectwach, u nas nic nie ma, byśmy też jakieś mieszkanie chcieli, bo tak naprawdę to siedzimy na ulicy. E, druga sprawa to jest dokupienie e, do, e, na boisko dla dzieci urządzenia e, do zabawy. Jakby można było dołożyć gdzieś piętnaście tysięcy, chociaż jedno urządzenie, bo tam ich jest mało, bo na poprzednim, na z zeszłego roku też szły tam chociaż chyba trzydzieści sztuki.
Przepraszam pani, przerwę pani. W tej chwili tam jest osiem sztuk zabawy. Siedem, taka jedna jest podwójna.
Dobrze, to wtedy, dobrze, to wtedy, to wtedy zgłaszam, że koło domu socjalnego, e, tutaj u nas w Pogórzu jest taki problem. Po pierwsze, bo tam też mogły powstać gdzieś trzy takie jakieś za, zabawki dla, dla dzieci. Z panią wójt byłyśmy i e, patrzyłyśmy tam. E, druga sprawa, ogrodzenie. Ogrodzenie e, parkingu tego, gdzie dzieci naprawdę wychodzą na ulicę codziennie pod koła. I żeby zastanowić się nad tym, żeby, nie wiem, w jakiś sposób to ogrodzić, nie wiem jak, nie wiem z jakich to, to pieniędzy, czy może też sołectwo by się do, dołożyło, ale tutaj warto zwrócić na to uwagę. Także proszę to też za, zapisać. E, tak. I normalne ławki. Prosimy dwie.
Proszę?
Normalne ławki dwie na Pogórze. Na starym Pogórzu.
Ławki, ale ławki gdzie?
Normalne ławki. Tam jak się idzie pod, pod las, jedna ławka jest tam właśnie malowana.
Ale tam jest, tam jest ławka, tak.
Właśnie w wolnych wnioskach musimy, musimy tam w, w, w wolnych wnioskach, ale byśmy chcieli dwie ławki jeszcze.
Ale widzi pani, nowa, nowa ławka jest pomalowana.
Naprawdę są potrzebne, bo tam jest naprawdę zapotrzebowanie na te ławki, bo bardzo fajnie ludzie sobie tam spędzają czas.
Już.
Normalne, zwykłe dwie ławki. Nie wiem, jaki jest koszt mniej więcej. Sołtys może wie, jedna ławka.
Zestawienie ponad dwa tysiące.
No to cztery tysiące, tak? Jedna ławka. Dwie, dwie ławki, cztery tysiące. Tak.
A to ogrodzenie jaką kwotę pani proponuje?
Znaczy ja uważam, że to ogrodzenie powinno być sfinansowane z budżetu gminy. Ja na każdym zebraniu, przynajmniej od momentu, jak powstał dom socjalny, proszę o to, żeby ogrodzić. Pan sołtys poprzedni, pan Antoni, pamiętam swego czasu się burzył, że nie będziemy socjala odgradzać, bo będą mieli pretensje do nas. To nie chodzi o to, żeby dom socjalny odgrodzić, tylko chodzi o to, też nie postawienie żółtych barierek, na których dzieci się będą wieszały, tylko nad tymi dziećmi nikt się nimi nie zajmuje. Cztero, trzy, dwulatki wybiegają za samochodów, przebiegają do Żabki i z powrotem. To jest kwestia czasu, aż tam się coś stanie. Mi raz dziecko się zatrzymało na, ma na ławce, na, przepraszam, na masce samochodu. I cudem, jakby się przewróciło to dziecko, ja bym dzisiaj siedziała.
Pani Agnieszko, wyszedł, wyszedł projekt, Pani Agnieszko, Pani Oliny, my zapisujemy i będziemy głosowali.
Znaczy ja uważam, że to, ja uważam, to są, że ja uważam, że to jest coś, co powinno być z budżetu gminy jako bez, bezpieczeństwo na drogach, tak?
Zobaczymy, co się... To może, to może pani się dogadajcie i, i pani Sowa, a pani...
No nie wiem, czy, pytanie, czy do pani wójt, czy jest szansa to sfinansować z budżetu gminy i zrobić coś jako bez poprawie, poprawa bezpieczeństwa.
Wójt.
E, jakiś, ja myślałam o takim dosłownie, no nie wiem, trzydziesto-czterdziestocentymetrowym płotku niskim, gdzie dorosły może kroka dać, ale dziecko żeby nie przeskoczyło. Absolutnie nie żółte barierki, bo one się będą wieszać na tych barierkach.
Nie, to to nic nie da. One i tak będą tutaj. To nic nie da.
Ale tylko ten, ale tylko ten odcinek, na którym jest park.
Proszę Państwa, tam, tam trzeba mur wylać na taką wysokość, bo te dzieciaki, te, nie tylko dzieciaki, dzieciaki pan rzecz, bo dzieciak to może zniszczyć, ale te osoby, które tam mieszkają, one to rozwalą w ciągu miesiąca.
To lepiej nie stawiać.
Mur, mur wyjadą z na zło.
Nie, ale to... Bo tam chodzi o to, żeby odgrodzić tylko to miejsce, gdzie stoją samochody, czyli wjazd, wyjazd.
Ale nie odgradzajmy murem.
To nie chodzi o to, że ma być teren zamknięty, tylko odgrodzenie tu, gdzie samochody stoją, bezpośrednio przy wybieganiu.
To Pani Olino, co, wycofujemy ten wniosek i...
Dobrze, jeszcze jeden.
Ale Olino, Pani Olino, wycofujemy ten wniosek, czy zostawiamy?
Dzień dobry, panie sołtysie. Mam pytanie w imieniu dzieci, w imieniu dzieci. Czemu od pana kadencji boisko jest zamknięte na kłódkę? Gdzie, gdzie te chłopaki, gdzie te ulicy Kameszorowskiej bawić się, grać?
Proszę Pana, wrócimy do tego tematu po głosowaniu całego budżetu, dobrze? Ja mam to w planie i Państwu wytłumaczę, jak, jak to, tą sprawę chcemy załatwimy. Proszę, tam jeszcze jeden Pan ma jakąś propozycję, tak?
Tak, ja chciałem jeszcze tak zwięźle.
No dobra, to na boisku. Wrzuć na, na Słowackiego. cztery tysiące.
No tutaj do budżetu na ten rok, więc nie wiem, na ile to jest na przyszły rok.
Na przyszły rok.
Jeżeli chodzi o Andrzejki, myślałem tutaj o jakimś festynie, który odbyłby w zakresie na przykład szerszym spektrum mieszkańców Pogórza, różnych, zazwyczaj jakiś festyn, wiecie, po miesiącach, tak dla wszystkich. Zamiast na przykład jakichś Andrzejek, dorzucić trochę budżetu albo ustalić taki cel i zrobić coś dla wszystkich.
Proszę, proszę postawić wniosek, będzie zapisany i będzie głosowany. Proszę podać kwotę.
Organizacja letniego festynu integracyjnego dla mieszkańców Pogórza, kwota dwadzieścia tysięcy. Tyle.
Teraz jeszcze proszę nazwisko, jeśli można.
Adam Zagajewski, ja mieszkam tutaj w Pogórzu, na osiedlu Podlaska.
Dziękuję. Jeszcze, czy jeszcze ktoś ma jakąś propozycję? Tak.
Ja jeszcze K D. Miesiąc temu mniej więcej pisałam do gminy w sprawie stanu ulicy Czarnieckiego i zapadania się tej ulicy. Jednak dzisiaj w gminie usłyszałam, że no wiedzą o tej sytuacji, ale nie ma na to środków, więc być może te dziury, które tam zaczynają być niebezpieczne, wyremontujemy ze środków Funduszu Sołeckiego, skoro w gminie na to nie ma środków, a stwarza to już ogromne niebezpieczeństwo, gdyż tutaj w jednym miejscu kostka już dosłownie wpada w tą, to odwodnienie i robi się wielka dziura. Poza tym przy hydrancie jest wielkie zapadnięcie w chodniku. To jest niebezpieczne. Ja to wysyłałam mailem, wysyłałam zdjęcia, więc w tym momencie dlatego wnioskuję może z Funduszu Sołeckiego to naprawmy, jeżeli nie ma z czego tego naprawić, gdyż to jest niebezpieczeństwo. W tej chwili tam tylko stoi pachołek biało-czerwony, który absolutnie jakby nie zabezpiecza tej dziury. W ciągu miesiąca zapadło się to znacznie bardziej i myślę, że poważnie trzeba do tego podejść, bo albo tu się zapadnie samochód i coś się stanie, a na chodniku ktoś sobie złamie nogę, bo to nie są małe dziurki i
Panie Paweł, proszę kwotę i zadanie.
wydaje mi się, że tutaj piętnaście tysięcy złotych powinno wystarczyć.
Remont ulicy Czarnieckiego.
Tak, znaczy zapadnie się, które powstały.
piętnaście tysięcy. Tak.
Tutaj koleżanka akurat zaniemogła z głosem, a prosiła, czy udałoby się przy ulicy Zapolskiej wyznaczyć przejście dla pieszych przez szkolną. Tak, bo nie ma, tam jest paczkomat, tam przechodzą dzieci. E, już wielokrotnie było o tym e, mowa i czy nie udałoby się tam jednak, e, jest to teraz droga gminna, e, wyznaczyć przejścia dla pieszych, wymalować przejścia dla pieszych, bo tam jest też przystanek.
Jaka kwota? Proszę Państwa, Fundusz Sołecki.
Namalowanie, e, nie wiem, ktoś z Państwa ma doświadczenie, ile wymalowanie pasów mniej więcej? Trzy tysiące. Tylko że tutaj mi się wydaje, że trzeba jeszcze organizację. E, to nie jest to takie samo namalowanie, ale jednak zgłaszam to jako e, ważny aspekt dla wielu mieszkańców, e, coraz większej liczby, bo tam się buduje coraz więcej domów, ale też właśnie powstał ten paczkomat, do którego osoby przechodzą. Jest to bardzo niebezpieczne miejsce, tam też dzieci, przystanek. No, ja nie mówię, że to musi być z Funduszu Sołeckiego, ale zwracam na to poważną uwagę jako tutaj na zebraniu.
Pani, Pani Aniu, może zrobimy tak, że zapiszemy wniosek do, do, do Pani Wójt, żeby, żeby sprawdzić to, jak to wykonać, zrobić, bo Pani doskonale wie, że to nie jest takie proste.
Tak, ja wiem.
No, że to może trwać dwa, trzy lata, nie?
Była to wcześniej droga powiatowa i też nie mam języków tego przejścia. Miałam nadzieję, że jak przejdzie od gminy, to będzie łatwiej.
Organizacja, jakakolwiek zmiana organizacji ruchu trwa dwa, trzy lata.
Ale już o tym mówimy, też coś I myślę, mi się wydaje, że trzeba do tego podejść, bo no, wcześniej nie było tam takiej infrastruktury, nie było tak dużo mieszkańców, nie było paczkomatu i tak dalej. No, musimy już na to zareagować.
Dziękuję bardzo.
Jedno słówko jeszcze rzucę na taśmę, póki jestem przy mikrofonie, ponieważ troszeczkę więcej możliwości. E, Jako że jesteśmy tutaj najmniejszej mniejszyny na mieście i zaludnionej w dniu życiu rozwijającym się, jak wiemy, e, sołectwem, myślę, że zasadne byłoby rozważenie naprawdę podział tego na dwa lub nawet i na cztery sołectwa. To pozwoliłoby bardzo...
To po głosowaniu, panie, panie Zagajewski, będziemy, będziemy próbować zrobić.
Chciałem nabrać temat, bo naprawdę uzyskać dwu- lub czterokrotność tych środków sołeckich.
Ma pan rację, tak. Tam są jeszcze dwie osoby.
Dziękuję.
Chodzi o osiedle, o ulicę Baczyńskiego i chodzi o osiedle Baczyńskiego.
Panie, panie Stefanie, wniosek, kwota, o co chodzi?
Nie, żadnej kwoty nic, tylko proszę to uregulować, bo
W wolnych wnioskach po głosowaniu, panie Stefanie, po głosowaniu, dobra? Po głosowaniu, proszę przekazać tam mikrofon, tak.
zalewane jest... Nie, nie, nie. Tu pani, pani mówiła o Baczyńskiego osiedlu, tak?
Ale to wrócimy, Stefan, wrócimy do tego za chwilę. Po głosowaniu nad budżetem, no, dobrze?
Poleje się woda.
Ja wiem, wszędzie.
Się na
Woda, woda. Proszę podać, no nie wiem, przypuszczalną kwotę, jak pani sądzi, ile to może kosztować, ile tam jest lamp? O, to może w ten sposób.
To znaczy, po prostu chodzi o to, żeby albo te lampy były czerwone, albo inny kolor,
Tak? Proszę, przeczytać, pani Danuto, sekundę, ja wyjdę z wody, dobrze? Myśmy taki numer już robili, jeżeli chodzi o takie lampy. Wymienialiśmy same te oprawy na e, oprawy LEDowe, takie, takie, takie I one w miarę, w miarę zostają, dużo lepiej świecą, bo to jest po pierwsze i dużo mniej prądu biorą. Białe, białe.
Jeszcze on obstawia telefonie. A mój wiesz, w telefonie obstawia. Felisa. Tu jest po operacji, teraz mi się wydaje, że jest tak strasznie chory. Już jest naprawione, ale jest po prostu... By mu pół wnętrza wycięli, a tylko woreczek wzięli.
Jeszcze odnośnie ślepka, Rajka To jest ślepa.
Dosłownie. No no. Albo śpią tylko. Wy macie koty? Dwa.
Dobra, będziemy, zapisaliśmy ten, ten, ten pani wniosek, będziemy głosować.
Ja byłam teraz u koleżanki na tym. No nie, ja tak nie obserwuję sąsiadów.
Trzy i pół tysiąca.
No dobrze.
Nie ma znaku, że to jest ulica Ślepa.
Nie.
Tam olbrzymie samochody przejeżdżają, wracają. W ogóle nikt nie wie, co to jest za ulica.
E, trzeba by może sprawdzić w organizacji ruchu, czy tam nie ma e, znaku.
Ale to nie, to o, to bardziej o Ale tak ograniczymy tylko na tyle.
Czy w ogóle, w ogóle tam, czy tam ktoś go może
No tak.
Dwa, trzy, dwa,
kolokwialnie powiedzieć poprowadził.
dwa albo trzy lata temu zgłaszałam
No, obrzydliwe. Przechodzą nam przez przecież już te były i dalej.
Pani Danuto, ja się sam się zajmę, sam się zajmę i jutro nie, a w poniedziałek dam pani odpowiedź, proszę przedstawić numer telefonu, dobra?
No, nie pytaj, ja mam na całej długości płotki. Trzy razy w roku płotki rzucam.
Proszę Państwa, czy jeszcze jakaś propozycja?
Już szła
Tu jeszcze jest jedna pani, proszę bardzo.
Takie, takie pędy.
Halo, dzień dobry, Beata Łatke, ja jestem, proszę pana, z Zielonego Góra, czyli e, z osiedla, które zostało wybudowane poniżej ulicy Kościuszki. I ponieważ nie byłam od samego początku tutaj, bo byłam jeszcze w pracy, to chciałam zapytać, czy ktoś poruszył problem ulicy Kościuszki, czyli retencji tej ulicy. E, ponieważ wszystko swoją...
Przepraszam, muszę pani przerwać w tym momencie, tak? My w tej chwili dyskutujemy na temat budżetu tych sześćdziesięciu czterech tysięcy, które mamy do podziału. I po, głos, po głosowaniu tych, tych, tego, tej właśnie kwoty i zakończeniu tego pierwszego punktu zebrania wrócimy do wolnych wniosków. Wtedy będę prosił
Ale ja, ale ja składam wniosek co do ulicy Kościuszki.
e, wniosek do budżetu?
Tak.
Proszę.
Bardzo proszę, żeby pan wpisał, że ja składam wniosek, żeby zrobić jakieś odpływy na ulicę Kościuszki.
Proszę podać kwotę.
Kwoty nie znam, proszę pana, bo ja nie jestem fachowcem od takich rzeczy.
No ale na tym polega złożenie wniosku.
A na tym polega tworzenie wniosku. Trzeba się do tego wniosku przygotować w odpowiedni sposób i dowiedzieć się, ile to może kosztować.
Ale rzucam, nie wiem, czterdzieści tysięcy, ja nie wiem, ile to kosztuje.
Nie, nie czterdzieści, to jest jakieś grubo powyżej stu tysięcy.
Wyko- wykopanie dołu trzeba.
I jeszcze projekty, o czym my mówimy?
Ja, ja rozumiem, ja znam tylko pani domyślenie.
Chodzi o to, proszę pana, Że na ulicy Kościuszki wszystko spływa do naszego osiedla. I tak jak pani wójt tu powiedziała bardzo ładnie, że zostały postawione w tej chwili piaski z, z workami, to po pierwsze składali i kładli to mieszkańcy tego osiedla i nie tylko, i naprzeciwko, to jest raz. I było to położone i postawione dopiero po trzecim naszym podtopieniu. Taka to jest różnica. Dwa podtopienia, że mi się do, woda prawie dostawała do domu w ciągu ośmiu dni. Za trzecim razem w końcu przyjechał pan komendant i zarządził e, przywóz piasku i dania worków. Ale to nasi mieszkańcy to robili.
Ale jak się to ma do budżetu sołeckiego, proszę
Nasi.
Proszę, proszę panią, dobra.
pani?
Chciałabym zgłosić wniosek o, nie wiem, o retencję tej, tej ulicy Kościuszki.
Napisaliśmy wniosek.
Nie znam się.
Nie, nie, to jest wniosek do budżetu, to jest do budżetu, wniosek do budżetu, który będziemy głosowali.
Dziękuję.
Kwota czterdzieści tysięcy złotych. Tak zapisaliśmy.
Na proje...
Tam, tam jeszcze jest nie pani.
Projektu za to nie zrobią. Pani.
Ale jak ja słyszę wniosek
No.
Dzień dobry, Ewa
i kwota, to wie pan.
No musi być wniosek, bo to takie są procedury, no proszę pani.
Barczak, ulica Firleja. Ja właśnie się tak przysłuchuję. Ja właśnie się tak przysłuchuję tym wszystkim. Ewa Barczak, ulica Firleja. Właśnie się tak przysłuchuję tym wszystkim propozycjom dotacji do naprawy dróg, więc ja zapraszam na ulicę Firleja, gdzie nie mamy jeszcze kanalizacji, a wszyscy, niemalże większość mieszkańców osiedla Beauforta przejeżdża też przez naszą ulicę, jak się uda ją trochę zreperować. I głównym wnioskiem, ja bym prosiła tylko o to, aby chociaż na okres jesienno-zimowy, znaczy nie na okres jesienno-zimowy, ale chociaż żeby pomyśleć o jakimś chodniczku na naszej ulicy, bo ja też muszę bardzo często zawozić dziecko do szkoły, bo nie da się przejść.
Nie mam żadnego pojęcia.
Jak dojeżdżam do pracy, parkuję, to jest po prostu wstyd, bo mój samochód jest najbardziej brudny. I to jest ulica położona pomiędzy osiedlem Beauforta jeden a Beauforta dwa. I prosiłabym chociaż o chodniczek.
Ale jaki wniosek pani składa?
O, o, o ułożenie chodniczka, żeby można było przejść. Jakiś płytek.
Może panie, może, może, może takie rozwiązanie zastosować, położyć płyty jumbo wzdłuż tej, tej, tej ulicy. Może, ale płyty jumbo się ściąga.
My nie mamy kanalizacji. Ale wie pan co, sytuacja, sytuacja polega na tym, że jesteśmy Mieć yy, przed słupami. Teraz już nawet dolarów nie mam. Było nie ma.
Ale ja mówię, ale przepraszam bardzo, ja mówię
Mogą być, chodzi o to, żeby się mogli przejść.
czasowo położyć płyty jobo, które będą stanowiły taki, taki chodnik, takie przejście tylko, nie do samochodu, bo do samochodów to jest, to już jest koszt straszliwy, nie?
Ja wiem, ja, ja wiem, że to będzie drogi sądem, ale my prosimy o
Płyty jobo się później ściąga i można położyć gdzieś indziej.
Tak.
Na całej ulicy Witry Fridleja? Nie, okej. dziesięć tysięcy. Proszę bardzo, czy ktoś ma jeszcze jakieś propozycje? A kwoty mamy pewnie z, z dwieście tysięcy. Proszę Państwa, proszę jeszcze.
Wszystko odpadną te wnioski, bo jak ona nie przyszła z bandą z tej ulicy, to ona nie przegłosuje tego. No, no jak?
To, proszę Panią, jest w gestii urzędu, to nie jest Funduszu Sołeckiego.
Jakby tam wszyscy przyszli, to mają z głowy cały budżet.
Bardzo proszę. To na, na, na wnioskach e, o,
Tak zrobiliśmy ulicę Pińskowskiego z projektem na nią.
No nie tak.
Dobrze?
Zmobilizowaliśmy i przeszliśmy.
Proszę?
Organizacja musi być.
Przegłosowaliśmy, wszystko chcieliśmy.
Ja wiem. Zgodnie jak trzeba.
Proszę Państwa, mamy wyremontować z tego funduszu z tych sześćdziesięciu czterech tysięcy całe Pogórze. Ludzie, proszę Państwa, zastanówmy się, co my robimy. Za chwilę będzie tak, że my mamy zbudować i dokończyć szkołę. No bo brakuje, brakuje pieniędzy. No, no z tego tak wynika, no każdy ma jakieś potrzeby, każdy ma jakieś, jakieś wizje, no ale zastanówmy się, proszę Państwa, co my chcemy zrobić.
Tego nie przedstawi wszystkiego.
Głosujemy wnioski, które zostały złożone. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, więc głosowanie będzie wyglądało w ten sposób.
W ogóle przetrwać.
Będą osoby, które będą liczyły głosy. Dwie czy trzy osoby, zaraz spróbujemy wyznaczyć kogoś.
Co to ma zrobić?
I wnioski, które uzyskają najwyższą e, e, ilość głosów mieszkańców, przechodzą. Jest, <clears throat> będą odrzucone z, ty, z tymi najmniejszymi, które nie będą przechodziły, które już nie uzyskają e, po kolei będziemy. E,
Pytanie, panie sołtysie, mam pytanie, jeżeli można.
tak.
Czy wszystkie wnioski, które nawet dotyczą zadań własnych gminy, bo nie rozumiem.
Wszystkie wnioski po kolei będą głosowane. Wniosek, który dostanie najwięcej, będzie na pierwszym miejscu, po kolei, po kolei, po kolei do wyczerpania pieniędzy.
To na
Trzy.
Tak.
Proszę pana, ja prowadzę, panie sposób. Pan nie jest mieszkańcem, nawet pan nie jest zameldowany. A najwięcej, najwięcej pan krzyczy.
A ktoś miał być tu grzeczny.
Grubo.
Wybory są tak, nie, a pana podatki idą gdzie?
Dalej ślepo.
Gdynia.
Jest to wpisane, więc pewnie
Młot do pana?
Nie, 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 ale tam jest dojazd z dwóch stron.
Nie, wiem o tym, ale taka jest prawda. Dlaczego pan, dlaczego pan robi zamówienie?
To nie jest samo. To
Pisku.
Kończymy, kończymy dyskusję, głosujemy wszystkie wnioski po kolei. Proszę Państwa, najwyższy, do wyczerpania pieniędzy. Będziemy to później przeliczać, pani Beata będzie to przeliczała i zobaczymy, kto, ile, jakie został, zostały wnioski zaakceptowane. Jeżeli będzie remis w jakimś, w jakimś wniosku, to proponuję, że pani wójt zrobi rzut monetą.
Jasne.
Nie ma żadnej dogrywki, bo będziemy się kłócić, jak w Suchym Dworze wczoraj siedzieli do dwudziestej czwartej. Proszę Państwa,
Jednak jak na
tak, to już na trzecia czterdzieści pięć, Więc głosujemy wszystkie wnioski po kolei.
Tutaj będzie zamieszanie.
Wnioski od tyłu głosujemy.
Przepraszam. E, chciałbym jeszcze wyznaczyć kilka osób, trzy osoby do liczenia. Podzielimy się tak strefami, dobrze?
Radni niech pomogą.
Może ktoś.
Jeden radny, drugi radny. No. Idzie pan, jest pan naszym radnym. Proszę iść. No tak. No, proszę iść liczyć. Panie Piotrze, pan jest radny. Jak to?
To proszę Państwa,
Pan musi być reprezentować nas.
No już jest.
No. Tak. A nie. Tak, tak.
Ja mogę być tendencyjny, bo mogę na przykład
Nie no, pan musi się kiedyś pokazać, żebyśmy wiedzieli, kto jest radnym naszym.
Jeszcze dam się poznać.
A,
Głosują, proszę Państwa, tylko i wyłącznie mieszkańcy.
To no, widzisz, nawet nie widział, a widzi pan, nawet koleżanka nie wiedziała. Pan wstać się, przedstawić, nie? No.
Ale to nie tego dotyczy dzisiejsze zebranie.
No nie, ale ale przecież pytanie.
Osoba zaufania.
Wandzia, słuchaj.
Do kosza. Do kosza, ale pani wie?
Co? Nie jest radny. Jest chętny. Jest chętny.
Jedna, jedna, jedna osoba tamtą stronę, druga osoba tamtą.
Nie wiem tego podziału, ja
Nie ma nas aż tyle. Wniosek to jest kontynuacja warsztatów rozwoju dla kobiet, która już jest od trzech, czterech lat nawet, przez Fundację Wiktor.
Jeszcze raz, bo nie słyszeli. Gadają, nie słyszeli.
Kontynuacja warsztatów rozwoju dla kobiet yy, przez Fundację Wiktor.
siedem tysięcy złotych. I pani
siedem tysięcy osiemset złotych. Dokładnie.
Kto jest za?
Kto jest za?
Ja mam cztery.
No, teraz jeszcze jedna osoba ich powinna liczyć.
Niech liczą, nie sprawdzają się.
A ja? Cztery. Sekundę. Pierwszy wniosek uzyskał dwadzieścia dwa głosy. Drugi wniosek.
Yy, Mikołajki dla dzieci w wysokości dziesięć tysięcy złotych.
A nie ma sensu.
Może dwa razy, ale może dwa razy głosować. To najwięcej.
Przeciw jest wstrzymanie.
Że to nie jest określony
Nie.
Nie jest
Oczywiście. Nie, jeszcze powinien wstrzymane.
Większość przeciw.
Oczywiście. Wczoraj też było jakieś takie.
To wtedy teraz na razie nie było nie wiem, wtedy dwa przeciw.
Trzeci wniosek, zabawa Andrzejkowa piętnaście tysięcy złotych. Zabawa Andrzejkowa piętnaście tysięcy złotych.
Integracyjna.
Integracyjna.
Ale to później będzie, później.
Nie, wszyscy nie, tylko mieszkańcy. Wczoraj była ognisko. Ja już tak myślałam. Pięć tysięcy zabrali sołtysowi, żeby nie, żeby nie robiła tych fajnych mieszkańców. A tu na ognisko to też jest, musi być nadzór. Co z tego, że każdy sobie kiełbaski przyniesie?
Czwarty wniosek, projekt ulicy Drogi, ulicy Miłosza, piętnaście tysięcy złotych.
Ktoś tam musi od razu.
Nie było.
Ja się wstrzymywać.
Czwarty wniosek, upiększanie wsi Pogórze, piętnaście tysięcy złotych.
Pierwsza, czwarta to tam będzie ładnie.
To znaczy? Upiększanie. Kto był przy, powiedz, kto u nas.